Halo, halo, siemanko, witam was serdecznie w odcinku, w którym powiem wam, jak zdobyć dostęp do bety CS:GO 2. Dzisiaj przekażę wam w sumie trzy sposoby i w sumie to po prostu przejdźmy do konkretów, tak? Zaczynając od niestety najbardziej brutalnego sposobu, to jeśli zastanawiasz się w ogóle, w jaki sposób ma ci się ta beta ukazać, bo możliwe, że ją masz, tylko nie do końca potrafisz sprawdzić, no to oczywiście, jeśli rzeczywiście dostałbyś ten dostęp do bety, no to powinieneś po prostu otrzymać taki komunikat. Po prostu wchodzisz w Steama i klikasz graj, tak jak dosłownie wcześniej. Jeśli nie wyskoczyła ci opcja, że jest teraz nagle jakaś limitowana edycja, coś tam, coś tam, bla, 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 to znaczy, że tego dostępu nie dostałeś. I teraz to nie jest tak, że musisz pobrać, tak jak niektórzy myślą, jakąś zupełną inną nową grę czy coś na Steama. To generalnie jest traktowane jako aktualizacja do Steama, więc jeśli dostaniesz na swoim Steamie na koncie betę, to po prostu pokaże ci się zwyczajna aktualizacja do CS-a, która waży 15 giga, czyli o wiele więcej niż wcześniej. Więc generalnie jeśli już zauważyłeś, że tego dostępu nie masz, bo już nie będę w sumie mówił, od czego to zależy, kto dostaje i tak dalej, bo w praktyce moim zdaniem wygląda to zupełnie inaczej, nie tak jak Valve pisze, że trzeba, a nieważne zresztą. Dobra, przejdziemy teraz od razu do drugiego sposobu. Drugi sposób będzie prawdopodobnie najbardziej nieciekawy, ale też spowoduje, że realnie będziesz mógł sobie pograć w betę dwójkę. A mianowicie jest to wypożyczenie konta, czyli to konto nie jest twoje na zawsze, dlatego mówię, że nie jest to prawdopodobnie po prostu opcja, która ci odpowiada, tak? No bo fajnie by było mieć jednak konto własne, na stałe dla siebie. Więc jak wypożyczyć konto? No oczywiście youtuberzy mają troszeczkę łatwiej, bo zazwyczaj kończy się na tym, że napisze sobie ktoś, na przykład ja jakiś post na Facebooku i na przykład widz się odezwie i wypożyczy konto. Wy też w sumie możecie tak zrobić, na jakichś grupkach z CS-em i tak dalej. Możecie się dogadać, albo ktoś wam tego użyczy za darmo, w co w sumie trochę wątpię, albo za jakąś niewielką kwotę. Też proszę uważajcie na to, bo na pewno też w tym świecie teraz sprzedaży tych CS:GO bety dwójek na pewno będzie też mnóstwo oszustw, tak? Ale generalnie da się na spokojnie wypożyczyć właśnie konto i tyle. Tylko jest to w sumie też dosyć ciężka opcja. Trzecia opcja, moim zdaniem takie najbardziej skuteczna, to teraz zauważyłem, że powstaje wysyp, no może nie wysyp, ale coraz więcej właśnie grup jakichś na Facebooku czy gdziekolwiek indziej, gdzie po prostu można za niewielką sumę kupić całe konto z betą dwójką. Są osoby po prostu, które zauważyły, że nie grają w CS-a i nie będą grały, bo pobrali sobie jakoś kiedyś losowo tą gierkę i nagle mają dostęp do bety, no to teraz wykorzystują okazję i po prostu chcą trochę zarobić, tak? A jeśli tobie zależy na tej gierce, to możesz po prostu wbić na taką grupkę i sobie kupić dostęp. Tylko tak jak mówię, no trzeba pamiętać o tym, że jak kupisz takie konto, to najlepiej od razu sobie zmień hasło i tak dalej, żeby nie było tak, że ty komuś zapłacisz jakąś sumę za wypożyczenie, za kupno konta, czyli w teorii masz swoje konto, potem się okaże, że za 24 godziny gościu będzie chciał sprzedać te konto, które już niby ty kupiłeś jakiejś innej zupełnie osobie i tyle. Także trzeba na to uważać. I cóż, na koniec jeszcze poruszę taką kwestię, Czy tak naprawdę ta beta dwójka, ta jakby wersja premierowa tej gry, nie jeszcze oficjalna, jest tak naprawdę tobie potrzebna, bo trzeba pamiętać, że wersja beta każdej gry to też jest wersja, która jest bardzo niedopracowana. Ja sam grałem w tą betę dwójkę parę godzin i nie ma może jakoś tak bardzo, że jest przesyt tych wszystkich błędów, ale na przykład miałem taki moment, gdzie postać mi sama zaczęła chodzić w lewo, w prawo, czasem po prostu są jakby takie lagi, jakbyście mieli słaby internet. Wiadomo, że to jest jakby gra przedwstępna, więc będzie dużo błędów i wydaje mi się, że wiele z was po prostu jak sobie teraz zagra w tą grę przedwstępną, czyli tą betę dwójkę, po prostu się zwyczajnie rozczaruje. No ale oczywiście wiadomo, że no jednak każdy by chciał chociaż poczuć to rozczarowanie, tak, więc by chciał mieć tą betę. Więc generalnie, jeśli ktoś z Was oczekiwał, że podam tutaj za chwilę jakiś kod kreskowy, czy jakiś kod, że może trzeba gdzieś wejść w ustawienia i sobie to odkliknąć, żeby nagle się wyświetliła ta opcja, żeby pograć w betę dwójkę, to niestety tak to nie działa i bardzo mi przykro. I cóż, może akurat któryś z tych trzech sposobów Wam podpadnie. Wydaje mi się, że najbardziej skuteczny jest po prostu trzeci. Także to na tyle, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Miłej gierki Wam życzę.